Tym razem, myśląc o kolekcji, postanowiłam nie udawać się w żadne dalekie podróże, nie przeglądać setek albumów, nie poszukiwać żadnej konkretnej inspiracji, jednej, jedynej, która stanie się kanwą do kolekcji. Postanowiłam, że tematem kolekcji będzie sukienka sama w sobie. Postanowiliśmy sadzić naszą kobietę Simple na wiosnę, lato dwa tysiące dwunastego w takiej bardzo radosnej, kolorowej scenerii, kojarzącej się jednoznacznie z radością, ciepłem wakacji. Po półrocznej ciężkiej pracy nad kolekcją staram się, żeby została ona zaprezentowana w taki sposób, żeby jak najlepiej wydobyć jej walory i piękno. Dlatego do współpracy zawsze zapraszam najlepszych specjalistów w tym kraju. Współpracujemy z Marcinem Tyszką, z Agnieszką Ścibior.
Firma Simple jako jedna z niewielu w tym kraju zatrudnia wyłącznie top, top, top modelki. Jack to jest maszyna do pracy, jej nie trzeba nic mówić, ona wie od razu, jak najlepiej zaprezentować każdy strój.
Jest piękną, nowoczesną, młodą kobietą, uosabiającą wszystko, czym chciałabym, żeby była kobieta Simple.
Tutaj naprawdę możemy myśleć wyłącznie o detalach, żeby coś, co jest piękne, było jeszcze piękniejsze.
Chciałam, żeby sukienka, która jest wiodącym tematem tej kolekcji, była sukienką trójwymiarową, sukienką pełną ruchu, sukienką poruszającą się w rytm chodzenia kobiet, tak żeby wydawało się, że kobieta płynie. Bardzo duża część kolekcji to są naturalne jedwabie w mocnych, nasyconych kolorach, w purpurze, w mocnej zieleni. Zestawiam je ze skórą, z którą eksperymentuję już od dwóch czy trzech sezonów. Kobieta Simple to powinna być kobieta zadowolona z siebie, zadowolona z momentu życia, w którym się znajduje, kobieta świadoma siebie, tego, co chce osiągnąć, zadowolona i świadoma swoich wyborów, również tych modowych.